Witajcie na jodze z kółkiem, część druga. Pogłębiamy dziś rozciągania, uczymy się ustawiać ciało do mostka. Usiądź na macie, nogi szerokie, kółko pod łopatkami, kciuki w kółku. Powolutku z wdechem unieś miednicę w górę, przetocz kółko pod kość krzyżową, uwolnij cztery palce z kółka, ale zostaw kciuki. Czubek głowy, łokcie leżą na macie, stopy całe przyklejone są do maty. Czasami część z nas oderwie głowę i łokcie od maty. Możecie w ten sposób zostać, czując przyjemne rozciągnięcie klatki, ale uwaga! Ciężar ciała mamy na nogach, nie przenosimy go na głowę ani na lędźwia. Kolejne warianty rozciągnięcia: ramiona za głową lub podpór przed ramionami na macie. Łokcie skierowane nad głowę, dłonie splecione pod potylicą. Głowa leży w koszyczku z dłoni. Aktywnie odpychaj się przed ramionami z maty. Oddychaj bardzo głęboko. Wdech mocno rozciąga klatkę i przód ciała. Bardzo długi wydech rozluźnia ciało w pozycji. Twoje stopy są przyklejone całymi powierzchniami do podłoża, czyli nie odrywamy palców stóp. Szczególnie mocno przyklejaj duże palce stóp do podłoża. Poczujesz wtedy aktywację mięśni przywodzicieli, większą pracę ud, ale jednocześnie będziesz efektywniej ściągała ciężar ciała na nogi bez przenoszenia go na głowę. Czyli w każdej chwili będziesz mogła wyjść z pozycji przez ugięcie kolan, jak już poczujesz, że ciało ma dosyć. To wygięcie jest bardzo mocne, więc wykonujemy je, jeśli nie odczuwasz dyskomfortu, czyli napięcia w szyi, w barkach, ani napięcia kłucia w lędźwiach czy w kolanach. Zawsze może mieć lekko ugięte kolana, dostosować asany do siebie. Wdech mocno do klatki, poczuj rozciągnięcie przodu ciała. Bardzo długi wydech. Pozostań stabilny w pozycji, ciało lekko się rozluźnia, ale twoje przedramiona i dłonie odpychają się od podłoża, są aktywne, a ciężar ciała masz na stopach i na nogach.
Zostań tu tak długo, jak potrzebujesz. Jak czujesz, że chcesz rozciągać przód ciała, albo spróbuj innych wariantów, czyli powolutku wyjdź z pozycji, dłonie pod potylicę bądź w kółko. Przechodzimy sobie z powrotem do siadu na macie. Na momencik odpocznij, przejdź do dowolnego skłonu, pełna Paschimottanasana, albo nieco uproszczone jej wersje z lekko ugiętymi kolanami skierowanymi na boki, a stopami skierowanymi do kółka. Rozluźnij plecy, poddychaj głęboko przez nos. Za chwileczkę przed nami mocniejsze wygięcia w tył oraz przejście do świecy. Możesz zawsze ominąć świecę, położyć się na macie i po prostu przetoczyć kółko pod pośladki, pod kość krzyżową. Ja pokażę Ci dzisiaj, jak ześliznąć się z wygięcia w tył do świecy na barki. Jeśli masz wrażliwą szyję, nie robiłeś tego wariantu, omiń świecę, wykonaj jej klasyczny wariant w leżeniu na macie bez kółka albo połóż się na plecach, unieś pośladki i po prostu podłóż kółko pod kość krzyżową z leżenia, bez prześlizgiwania się do świecy na barki. Wykonaj jeszcze kilka wdechów, porozciągaj plecy swobodnie i przechodzimy do wersji dla zaawansowanych, wygięcia w tył plus świeca i równowaga na kółku. Wróć znowu do siadu z przodu maty, podłóż kółko pod łopatki, kciuki w kółku, stopy szeroko i z wdechem unieś miednicę w górę, przetocz kółko pod lędźwia, oprzyj czubek głowy na macie, łokcie na macie, ciężar ciała na nogach, od razu przenieś przedramiona na matę, skieruj łokcie w górę i podłóż splecione dłonie pod potylicę. Zostań tu na chwilę, pogłębiając wdechy i wydechy, pozostając w przyjemnym rozciągnięciu przodu ciała. Z wdechem koncentruj się na rozciąganiu w klatce, dole brzucha, udach, a na wydechu powoli zapadaj się plecami w kółko. Palce stóp są doklejone do maty, ciężar ciała na nogach. Całe ciało spokojne w pozycji. Koncentrujesz się na pogłębianiu oddechów i rozciąganiu przodu ciała.
Spróbuj przygotować ciało do wstania do mostka z kółka. Dzisiaj się nie będziemy jeszcze podrywać, ale przenieś dłonie na wysokości głowy, kierując je palcami w dół, łokcie na szerokość barków, ugnij kolana, podejdź stopami bliżej do kółka i rozstaw stopy szerzej. Przygotowanie do mostka. Oddychając głęboko, aktywnie odpychając się mocno od dłoni i od stóp, zostań na chwilę w pozycji. Powoli przejdziemy do świecy przez prześliźnięcie się na barki. Bardzo powolutku przygotujemy się do tego. Możesz ominąć tą pozycję i wrócić spokojnie do siadu, wkładając kciuki w kółko, uginając kolana, kierując podbródek do mostka, zejść do przodu z kółka. My na razie jesteśmy znowu przed ramionami na macie, dłonie splecone pod potylicą. Ciężar ciała na stopach, palce stóp doklejone do maty, głębokie wdechy i długie wydechy. Bardzo powoli oprzyj dłonie po dwóch stronach głowy i przenieś znowu kciuki w kółko. Opuść podbródek do mostka, wydłużając tył szyi, ześliźnij się na barki. Oprzyj barki, tricepsy, łokcie na macie i unieś nogi w górę. Delikatnie i spokojnie. Wyprostuj nogi, popraw kółko pod kością krzyżową, przenieś ciężar ciała na łokcie i tricepsy. Jesteśmy na ramię z łokciów, tricepsów oraz barków. Nie obciążasz głowy i szyi. Jeżeli poczujesz ucisk na głowę, na szyję, wyjdź z pozycji, przyciągając kolana do brzucha i odpychając delikatnie kółko w dół, kładąc delikatnie plecy na macie. Jeżeli czujesz się dobrze w świecy, dociśnij najmocniej łokcie i tricepsy do maty. Jesteś na ramię z ramion. dziewięćdziesiąt procent ciężaru masz na łokciach i tricepsach, dziesięć procent na barkach. Odciążasz głowę i szyję. Kość krzyżowa pewnie i stabilnie podparta na kółku. Oddychaj głęboko, kierując wzrok w pępek, pozostając na chwileczkę w świecy.
Powoli przejdziemy do opuszczania stóp na zmianę na matę. Raz prawa, raz lewa. Na początku przyzwyczaimy się do pozycji. Z wydechem palce prawej stopy opuść na matę, uginając prawe kolano i z wydechem prawa noga w górę. I wydech, palce lewej stopy na matę, uginając lewe kolano. I z wdechem góra. Czujesz mocne rozciąganie w pachwinie, raz prawej, raz lewej. Wydech, palce prawej stopy. Rozkładaj obciążenie równomiernie na prawe, lewe biodro. Wdech, prawa noga w górę. I wydech, palce lewej stopy. Rozkładaj obciążenie równomiernie na prawe, lewe biodro. Z wdechem góra. Cały czas mocne tricepsy, łokcie na macie. Z wydechem palce prawej stopy na matę. Zmieniamy pozycję. Chwyć prawą dłonią za prawą kostkę, lewą dłoń zostaw na kółku. Zostań tu na kilka oddechów, czując mocne ciągnięcie we prawej pachwinie i w prawym udzie. Nie uciekaj prawym kolanem na zewnątrz ani do wewnątrz. Kolano jest w linii z udem i z biodrem. Pięta jeszcze nad matą. Lewy triceps i łokieć mocno na macie. Prawy triceps i łokieć też mocno na macie. Z wdechem wróć prawą nogą w górę i na wydechu postaw palce lewej stopy na macie. Wbijaj triceps i łokcie w matę. Chwyć lewą kostkę lewą dłonią i zostaw prawą dłoń na kółku. Cały czas jesteś na mocnej ramie z tricepsów i z łokci. Nie przenosisz ciężaru ciała na głowę, szyję. Utrzymujesz równowagę. Czujesz mocne ciągnięcie w lewym udzie, w lewej pachwinie. Lewe kolano jest w linii z lewym udem i biodrem. Nie odwodzisz go na bok ani do wewnątrz. Mocna pozycja.
Wczuwaj się w ciągnięcie, bez dyskomfortu w kolanach, bez kłucia, ucisku w jednym lub w drugim kolanie. Jeśli poczujesz ból, ucisk, kłucie, zrezygnuj z tej asany. To, co czujesz, to tylko ciągnięcie w przodzie uda. Pamiętaj o tym. Jeśli chcesz zostać dłużej na jednej nodze, zostań. Czasem nierówności w napięciach mięśni objawiają się mocnym ciągnięciem w udzie. Powolutku wróć lewą nogą w górę. Teraz na wydechu opuść prawą stopę. Akcentujemy dotknięcie palcami do maty. Możesz zostać w tej pozycji z palcami na macie albo przejść do mocniejszej wersji i odstawić na matę piętę. Poczujesz wtedy mocne ciągnięcie w przodzie prawego uda, w prawej pachwinie, ale jeśli będzie rwało kolano, będziesz czuć ból, kłucie w kolanie, nie wykonuj tego wariantu. Czasami lepiej zostać samymi palcami stopy na macie, bez bardziej spięty od drugiego i chcesz na nim pozostać dłużej, więc zostań dłużej na bardziej spiętej stronie. Cały czas oddychaj głęboko, wdech do brzucha, do rozciąganego uda. Z wydechem mocniej dociskaj obydwa łokcie i tricepsy do maty. Otwieramy biodra, rozciągamy na zmianę pachwiny. I z wdechem prawa noga w górę, z wydechem lewa stopa na matę, palce najpierw, chwyt lewą dłonią za lewą kostkę, prawa dłoń w kółku. Jeśli już mocno ciągnie, zostań spięty z tej asany i zostać w świecy. Pamiętaj o tym, że możesz omijać asany, których twoje ciało nie chce wykonać danego dnia. Każda asana musi być komfortowa, z przyjemnym rozciąganiem, bez kłucia, bólu i ucisku w stawach. Oddychaj głęboko, wczuwaj się w ciągnięcie w udzie. Zostań przez moment. Głębokie wdechy do brzucha, do rozciąganego uda. Z wydechami mocniej wciskaj łokcie i obydwa tricepsy w matę. Pozycja mocno rozciąga pachwiny, otwiera biodra. Zwracaj uwagę na kolana. Jeśli poczujesz kłucie, ucisk, pomiń tę asanę. Za chwileczkę ostatnie mocne wygięcie w tył. Przygotowujemy się do odstawienia prawej stopy również na matę. Zapieraj się mocno tricepsami i łokciami o matę.
Poczuj przyjemne rozciąganie w pachwinie, w udzie i z wydechem na mocnym brzuchu odstaw prawą stopę na matę. Możesz zawsze unieść pięty, możesz włożyć dłonie w kółko, przytrzymać je i odejść stopami kroczek do przodu. Najmocniejszy wariant z całymi stopami na macie, chwyć za kostki. Zwróć uwagę, czy nie czujesz napięcia w lędźwiach i kłucia oraz napięcia w kolanach. Jeśli tak jest, automatycznie dłonie w kółko, odchodzisz stopami do przodu albo wracasz do świecy, omijasz pozycję. Zostań tu na moment w głębokich oddechach. Bardzo, bardzo powolutku przejdź do wyjścia z pozycji. Mocne łokcie, mocne tricepsy na macie, pępek wciągnięty, włóż dłonie w kółko i z wdechem unieś kolana w górę, przyciągnij je do brzucha, na wydechu odtocz kółko w dół, delikatnie odkładając plecy. Przejdź do skłonu, do Paschimottanasany, obsiadu kompensacyjnego. Porozciągaj plecy, zostając bardzo długo w kontrasanie. Dziękuję Wam bardzo. Zapraszam na jogę z kółkiem z Anią Black and White Yoga blogspot kropka com. Namaste.